Słuchajcie, rozmawiam czasem z wami niektórymi, bo do mnie różni ludzie dzwonią tutaj. Jest jeden problem, jest grzech. Problem cały czas z grzechem. Ech, słuchajcie, wykonało się. Grzech już nie jest problemem tego świata. Ja wiem, że my byliśmy uczeni na religii gdzieś tam w kościele i tak dalej, że wiecie, jest dziesięć przykazań, trzeba tego przestrzegać, jak się tego nie przestrzega, to trzeba do spowiedzi. Jak się tego tam nie wyspowiadasz, nie dostaniesz rozgrzeszenia, to nie możesz się zbliżyć do Boga i tak dalej, bo nie możesz przyjąć Chrystusa. To jest ściema, to jest wszystko kłamstwo, to jest po to, żeby zniewolić duszę, żeby, nie wiem, mieć jakieś swoje cele. To jest cudzołóstwo z Bogiem. Dlaczego? Bo Biblia nam wyraźnie mówi, że wykonało się. Jezus powiedział na krzyżu, wykonało się, tak? It is finished. Po angielsku bardzo ładnie, ale wykonało się. A gdy Jezus skosztował octu, rzekł, wykonało się i skłoniwszy głowę, oddał ducha. Koniec. Wszystko, co nas oddzielało od Boga, wszystko się wykonało. Jezus naprawdę wziął grzechy. Teraz oczywiście mamy straszne, że tak powiem, przedziwne rzeczy, bo to są tak zakazane rzeczy były przez tyle lat, tak, do dzisiaj. Jak ja to komuś mówię, jak komuś, kto jest w kościele katolickim bardzo ciężko, głęboko i tak dalej, to patrzy na mnie jak na antychrysta, nie? To jak to? To teraz słuchaj, to teraz co? To teraz, nie wiem, ksiądz nie będzie pilnował, że mam grzechy i tak dalej. No nie, nie do spowiedzi nie trzeba, nie, no to, no to, to jak to? To ja będę grzeszył przecież, nie? No właśnie, no to <laughs> tak się wydaje, nie? Tak się wydaje. Słuchajcie, jest ogromny problem. No grzech był problemem świata, był problemem oddzielenia od Boga od początku aż do Jezusa, tak? E, próbowano sobie z tym grzechem jakoś poradzić, dawano ofiary Bogu, próbowano się jakoś inaczej zbliżyć do Boga, tak? I tak dalej, nie? Nic nie było, nie dawało rady, nie? Dopiero Jezus dał z siebie jako ofiarę, tak? Co było zaplanowane od początku. Tam to się okazało tylko cieniem przyszłości i się wykonało. I teraz już mamy dostęp do Boga. I jesteśmy, że tak powiem, Jezus jest usadzony po prawicy Boga Ojca, tak? I jest naszym orędownikiem i przez Niego mamy drogę do Boga. I się wykonało. Ale jeżeli do Boga przychodzimy przez inne postacie, jeżeli do Boga przychodzimy inaczej, na przykład, nie wiem, przychodzimy przez, nie wiem, członkostwo w Kościele, jeżeli do Boga przychodzimy przez jakieś modlitwy do zmarłych, na przykład Maryi, Mamie Jezusa, tak? To jest modlitwa do zmarłych, tak, Zdrowaś Marii, to jest cały czas modlitwa do osoby, która umarła, tak? Jeżeli w ten sposób przychodzimy do Boga, to rzeczywiście nie masz przystępu do Boga. To rzeczywiście no, możesz próbować, nie? Możesz być święty, wyspowiadać się pobożny niesamowicie i tak dalej, ale nie będziesz miał dostępu do Boga. Bo nie tędy droga. Jedyną drogą, Jezus jest drogą, prawdą i życiem, jedyną drogą dostępu do Boga jest Jezus Chrystus. I się wykonało. Grzechy nas oddzielały od Boga, ale Jezus wziął nasze grzechy, trzeba mu je oddać. Jak to jest z grzechami, tak? Ktoś to ładnie mówił, że on już naszych grzechów nie pamięta. Tak?
Przychodzisz do Boga i mówisz, a Boże, kiedyś tam to, tamto, siamto zrobiłem, nie? I tak dalej, ale Bóg mówi, ale o co chodzi, nie? No nie pamiętam, to już jest daleko, tak? Po prostu wykonało się. W Jezusie nasze grzechy nie mają już znaczenia. Taki przykład wam podam. Na przykład, słuchajcie, jest poniedziałek, dwudziesty ósmy czerwiec, nie? Kalendarz. I tego dnia, słuchajcie, popełniłem jakiś grzech. No nie wiem, no być może tego dnia. Nie pamiętam, ale bynajmniej to, że ktoś popełnił tego dnia jakiś śmiertelny grzech. Co znaczy, że ten grzech, że tego grzechu Jezus, Bóg nie pamięta. Jeżeli przyjdziesz do Jezusa z tym grzechem, mówisz, Jezu, patrz, tego dnia popełniłem taki i taki grzech, chcę się z tego upamiętać, chcę z tego pokutować. Pokutować nie znaczy, że cię będę biczował i tak dalej, tylko chcę zmienić myślenie, żeby w przyszłości już tego nie robić. Chcę po prostu znienawidzieć tego grzechu i tak dalej, to Jezus ten grzech zabiera, tak? Nie pamięta. Zwyczajnie. Jest napisane, że Bóg jest ogniem trawiącym. Co znaczy ogień trawiący? Specjalnie zapisałem zapalniczkę, żeby wam to pokazać, nie? Jest dwudziesty ósmy czerwiec, tak? To był grzech. Bóg jest ogniem trawiącym. Nas psychologia, nas uczy psychoterapia, że tutaj powstał dwudziesty ósmy, dajmy na to, nie wiem, no zrobiliśmy coś strasznego, tak? I teraz nas psychologia, psychoterapia będzie uczyć, e, będziemy ten dzień pamiętać, bo to był straszny dzień, tutaj coś kogoś tak bardzo skrzywdziłem i tak dalej. Nawet jeśli prób-, spróbujemy o tym dniu zapomnieć, jakaś trauma pozostanie i to się będzie potem odbijać, to będzie nam się nieświadomie przypominać i to już potem wejdzie w naszą nieświadomość i potem możemy się na, nie wiem, na psychoterapii się już tego jakoś przepracujemy to i może już to ominiemy, może to zmienimy, może to zrozumiemy. Tak nas uczy psychoterapia, gdzie nie ma pojęcia grzech, tak? E, e, tutaj jeszcze dyskutowałem z kimś w komentarzach, że o, ktoś mi mówił o tych pojęciach karmicznych, czyli z buddyzmu, że niby jakaś karma, tak? I karmą sobie, że tak powiem, zasługujemy na jakiś tam byt i grzeszymy, bo tak mamy już, wiecie, tak jesteśmy zrobieni, nie? I tak dalej, więc to też nam zostanie, więc już mamy takie życie pogmatwane i tak dalej, więc już i zarówno dwudziestego ósmego czerwca zgrzeszymy, jak i rok później zgrzeszymy tam dziewiętnastego sierpnia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Tymczasem Biblia, to co Jezus zrobił, to Jezus daje nam nowe życie, odmienił nas. Teraz wam to przeczytam. Ale co się stało z grzechami, że On nas mógł odmienić, nie? Zacznę wam tu z listu do Koryntian. Jest taki list do Koryntian, fragment o nowym życiu w Chrystusie. Tak więc, jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. Czyli jeżeli wszystko stało się nowe, to co się stało z grzechem, który ja popełniłem dwudziestego ósmego czerwca w poniedziałek? Bóg jest ogniem trawiącym. No, pokażę wam tak specjalnie. Bóg to po prostu nie pamięta. Strawił to. Zwyczajnie. Grzech został, że tak powiem, tam już nie ma, nie? Trawiący znaczy taki, że strawił i tego nie ma, tak? Więc już nie będzie traumy po tym grzechu, nie będzie trzeba tam pokutować.
Ja mówię, nie będzie traumy, bo ja się nasłuchałem tych psychoterapeutycznych rzeczy, tak? No, dwudziestego ósmego czerwca, że tak powiem, nie ma. Strawiony został, tak? E, nasłuchałem się tych różnych rzeczy od psychologów. Oni tak naprawdę, wiecie, nie mają rozwiązania na grzechy, ale tak naprawdę funkcjonują, myślą, że tak człowiek jest skonstruowany. Żaden taki nowo nawrócony, który wierzy w to, co jest w Nowym Testamencie, nie pójdzie już do psychoterapeuty, bo, no bo nie potrzebuje nigdy. Nigdy nie będzie potrzebował, bo psychoterapia zajmuje się mm, tak naprawdę mm, grzechami, tak? Grzechami i ich wpływem na nasze życie, ich wpływem na nasze, że tak powiem, i pokolenia i tak dalej, nie następne i tak dalej, a Biblia mówi nie. Bóg jest strawił wszystko i są rzeczy nowe. Bóg stwarza nowy świat. Jezus wziął te grzechy. To jest napisane, tak więc jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem, stare przeminęło, oto wszystko stało się nowe. A wszystko to jest z Boga, który nas pojednał z sobą przez Chrystusa i poruczył nam służbę pojednania. To znaczy, że Bóg w Chrystusie świat z sobą pojednał, nie zaliczając im ich upadków, powierzył nam słowo pojednania. Czyli to był mój upadek tego dwudziestego któregoś tam czerwca, którego już nie pamiętam, bo nie został zaliczony, tyle zostało, tak? Czyli nic z tego dnia. Strawiony został ten dzień, tak? E, więc już nie ma tego dnia. Bóg już tego nie policzył. Tak? Nie zaliczył, to był mój upadek, który nie został zaliczony. W Chrystusie, dlatego w Chrystusie poselstwo sprawujemy, jak gdyby przez nas Bóg upominał, w miejsce Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On, tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą. Więc to, co się zadziało wtedy, kiedy ja popełniłem grzech, tak, zostało w Chrystusie. I tu są, słuchajcie, jak ktoś na to patrzy z boku, ktoś, kto żyje takim życiem religijnym i tak dalej, to patrzy, o jak to w ogóle. No i to był na przykład taki problem, bo była, byli Waldensi, byli Albigensi i tak dalej, nie? To z historii wam powiem, nie? Katarzy, zdaje się, to chyba się nazywano, u nas się ich nazywano Katarzy. O ile dobrze pamiętam, ale jak sobie piszecie tam w, w, w Google'ach, to znajdziecie. No i oni zaczęli żyć biblijnie, zaczęli widzieć po prostu, czy, jak to działa i tak dalej, nie? To się bardzo nie podobało. Katolicy zrobili krucjatę przeciwko nim. E, przeciwko nim, tak? Bo, bo przecież oni, oni zdaje się z tego, co mało, mało zostało po nich śladów, nie? Ale to byli ludzie, którzy no, żyli Biblią, tak? Żyli inna, innym rozumieniem grzechu, tak? I tak dalej. No, teraz też wypada w końcu, jak już mamy tą Biblię dostępną, w końcu zajarzyć, o co tak naprawdę chodzi. Nie chodzi o przestrzeganie przykazań, nie chodzi o walkę z grzechem, nie chodzi o uciekanie, chodzi o pójście drogą Chrystusa, pójście drogą Pana, tak? Jeżeli są na drodze jakieś grzechy, to Bóg je oczyszcza, tak jak wam pokazałem. Tak jest ogniem trawiącym. Przychodzi ze swoim ogniem i po kolei, po kolei, po kolei je oczyszcza. No tak było w moim życiu, dalej jest, jeszcze coś tam czasami grzeszę, ale widzę, że jest tego jakby coraz mniej, coraz mniej. Zapominam po prostu, że można żyć jeszcze grzechem. Tak jakoś to po prostu znika.
Zwyczajnie, tak? Nagle sobie uświadamiam, a czemu ja się jednak, no zapomniałem, się zmieniłem jakoś dziwnie, nie? I tak dalej. A to Bóg trawi grzech. Strawił, wziął. E, I koniec. Grzech już nie jest problemem tego świata. Problemem tego świata jest to, że ludzie decydują dalej się na nieposłuszeństwo wobec Boga i niezbliżanie się do Boga. Tak? Bóg jest miłością. Ludzie chcą inne drogi do miłości. Ludzie chcą innego zrozumienia miłości. Chcą swoją definicję miłości, tak? To jest problemem. Ludzie nie chcą Chrystusa, tak? Mm, to jest problemem, tak? Ale to jest tak napisane, że tak będzie. Świat jest podzielony. Będą ci i ci, tak? Zwyczajnie, nie? Po prostu pytanie, po której ty jesteś stronie, nie? Pytanie, po której ja jestem stronie, ty jesteś stronie, czy tych, co idą drogą pańską, czy tych, co nie idą drogą pańską. I to jest współczesne, że tak powiem, to, co widać na świecie, tak? Jedni idą drogą uświęcenia, drudzy idą drogą potępienia. I tyle. Grzech już nie jest problemem. Więc jeśli, owszem, o grzechu będę mówił dalej, o grzechu jeszcze będziesz słyszeć zapewne. W wielu zborach, w wielu kościołach, od wielu nauczycieli usłyszysz od grzechu, o grzechu, tak? Eee, dlaczego? No bo my się mamy uświęcać. Uświęcać się i zbliżać do Boga. To jest nasz plan na życie, tak? To jest nasz plan na życie, no a grzech nas nie uświęca. Grzech jest tam ponownym krzyżowaniem Chrystusa. Już nie ma ratunku później, jak już jesteś zbawiony, tak? Mm, to nie jest takie, wiecie, tu też jest napisane, że jest tam o, o, w zborze jest, no jest, jest taka, taki przykład jeden w Nowym Testamencie, nie, nie pamiętam gdzie, gdzie on jest, ale jest taki przykład, że, że był tam ktoś, kto grzeszył. Było zgromadzenie i był ktoś grzeszył, no i było, żeby go wydalić ze zboru, ponieważ grzechy grzeszy, żeby jego ciało poszło na zatracenie, ale dusza była zbawiona. Po prostu w zborze, w społeczności świętych, tak, no patrzymy troszkę tak, żeby było jak najmniej grzechu między nami, tak, no i ma być jak najmniej grzechu między nami. To na tym polega społeczność świętych, na tym polega społeczność uświęcania się. Zwyczajnie, tak, ale nie robimy tego już ze względu na to, że możemy otrzymać karę, tak, w sensie, nie wiem, że śmierć, że coś tam, tak, tylko to robimy to po to, żeby podobać się Bogu. Robimy to po to, żeby zbliżać się do Boga, tak, robimy to po to, bo to jest, wiecie, to było od początku świata, to jest celem świata, to jest sukces, tak? To jest osiągnięcie sukcesu, zbliżyć się do Boga. Dzisiaj już nie da osiągnąć sukcesu gdzie indziej. Dzisiaj mamy takie e, różne nauki o tym, jak osiągnąć sukces. Tak naprawdę nie da się osiągnąć sukcesu, bo Jezus już osiągnął sukces. My możemy tylko zbliżyć się do tego, co Jezus zrobił. E, to jest jedyny prawdziwy sukces, nie? Jedyny prawdziwy, że tak powiem, e, to, co można najwięcej osiągnąć na tej ziemi. Zbliżyć się do Boga i nic poza tym, nie? Zbliżyć się do Stwórcy. Do tego, który cię stworzył. On wie, jak cię stworzył, po co cię stworzył, wie, jakie jest twoje najlepsze bytowanie, wie, jak zrobić, żebyś się najlepiej czuł, najlepiej czuła. On wszystko wie. On wszystko wie. Grzech był problemem, który nas oddzielał, który ludzi oddzielał, ale od czasu tego, co Jezus zrobił, czyli wykonało się, grzech już nie jest tym problemem.
Grzech nie jest tym problemem. Problemem jest to, że wybieramy inne drogi do Boga. Że nie zbliżamy się do Boga. Że nie mamy posłuszeństwa, tak? To jest problemem. Ale nie jest problemem grzech. Okej, trzymajcie się. Hej!